Hej, hej, mamy sobotę, no to multi, multi, właśnie nasze takie porównanie między własnymi liczbami, a tymi na chybił trafił. Więc to właśnie tak wygląda, że wszędzie mamy takie same szanse, no bo tu mamy 10 zakładów i 10 też na własne, więc łączny wkład jest to 5 dyszek, a łącznie mamy 20 zakładów na 8 skreśleń, ponieważ była promocja na 8, no i żeby coś było, co najmniej 4 liczby muszą być. Oczywiście losowanie jedno, stawka podstawowa, bez plusa, a losowanie odbyło się 31 o godzinie 22. Leci jedna tabelka, no i zapraszam do wspólnego sprawdzania. Znowu zaczniemy od własnych liczb, ponieważ ich jestem najbardziej ciekawa. No i zobaczymy, które lepiej się spiszą, własne czy właśnie na chybił trafił. I zaczynamy, tu mam tylko na tym kuponie dwa zakłady. No i dobrze, tabelka już jest. O, i zaczynamy już od tego, że mamy dziesiątkę. Dziesiątka jest. 12 nie ma, choć było blisko. 28 nie ma. 31 nie ma. Ale mamy 47, mamy drugą. 52 nie ma, 74 mamy. Mamy trzecią, uwaga, o, mamy 75. I była to liczba plus, oczywiście tego nie liczymy, ale fajnie, bo mamy tutaj, no już mamy trafienie. Ja sobie tak zaznaczam, a gdzieś tutaj na boku napiszę, w promocyjnej szóstka jest. 6 zł płacą za 4 trafienia. Fajnie zaczęliśmy, zobaczymy ten drugi zakład. Może też będzie fajnie, ale tak, dwójki nie mamy, ale za to mamy czwórkę. 16 nie ma, 28 nie ma, 43 niestety nie ma, 46 nie pojawia się, 71 nie ma, no i 78 też nie ma, więc tylko jedna, ale ogólnie fajnie, bo już wiem, że na własne na pewno coś tam było. A jeszcze przed nami ile? 8 zakładów na własne, a później właśnie na chybił. No to patrzymy kolejne zakłady. I tak, jedynki nie ma, trójki nie ma, szóstki nie ma, dziesiątka jest, dwunastki nie ma, mamy trzynastkę, o, 19 niestety nie ma i 24. No to już na końcu tak obokowo pojechało niestety, dwie no to za mało. Kolejny zakład, 17 nie ma, no ale właśnie mamy osiemnastkę, 19 nie ma, 20 nie ma, mamy 21, mamy dwie, 24 nie ma, 50 nie ma i 52 nie ma. No powiem Wam, że szkoda, że nie pojechałam dalej, że 25, 26, wtedy bym coś miała, ale już, bo widzicie, że tutaj wszystko po kolei wzięłam, ale tego nikt nie wie. Można sobie tylko gdybać. Kolejny zakład, szóstka. Nie pojawia się, trzynastkę mamy, 18 mamy, no fajnie wygląda. 41 już niestety nie ma. Kolejna liczba też nie pojawia się. Kolejnej też nie ma. Co tam dalej? 64 nie ma i 69 nie ma. O, fajnie się tutaj zaczynało, a niestety dalej już było gorzej. Ostatni zakład na tym kuponie. Dwójki nie ma, ósemki nie ma, dziewiątki nie ma, 28 też nie. Mamy 29, niby szanse są, ale już widzimy, że nie, bo nie ma 30. No, 36 niby jest i ostatniej liczby nie ma, ale niestety tylko dwie. No to nic nam tu nie da. Cały kupon tutaj okazał się bezskuteczny niestety, ale jeszcze mamy 4 szanse, jeżeli chodzi oczywiście o liczby własne. No to już patrzymy. 41 nie ma, 42 nie ma, 43 nie ma. Wiecie co? Będzie szybciej, jak zaznaczę 47 i tylko to, bo widzicie, że poszłam systemem na same czwórki. Kiedyś poszłam na same siódemki i było dobrze, ale niestety tutaj czwórki się nie spisały, bo były tylko dwie, co nawet właśnie tej ostatniej nie miałam. Ale w tym losowaniu, gdybym dała na siódemki, byłoby lepiej. Ale no cóż, nie ma to nie ma. Patrzymy kolejny zakład i mamy czwórkę. 23 nie ma, 27 nie ma, 30 nie ma, 39 nie ma, 40 nie ma, 52 nie ma i 62 nie ma, niestety. Przedostatni zakład, dziewiątka nie pojawia się, mamy trzynastkę, dziewiętnastki nie ma, mamy 25. O, i mamy 29, uwaga. No i mamy 75, uwaga, jeszcze dalej, 76. No nie ma i 77 nie ma. Było blisko do 5, ale chociaż fajnie, że mamy tutaj i tak coś mamy. Mamy ponownie szóstkę, zapisujemy. No i uwaga, ostatni zakład na własny. Piątki nie ma, siódemki nie ma, 17 nie ma, 22 nie ma, 32 nie ma, 35 jest.
Ale już nie mamy szans. No, 40 nie ma i ostatnia liczba też nie pojawia się. A więc tutaj mamy dwa zakłady udane, jeżeli chodzi o zakłady na własne liczby. 12 zł. Oby jeszcze tutaj coś udało się trafić. Przynajmniej to 5 na 8 to już by było całkiem, całkiem. Dobrze, chyba wszystko będzie widać. No i zaczynamy. Na chybił trafił. Już, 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 bo mi tabelka zniknęła. Poczekajcie. Dobrze, już ją widzę. Szóstka nie ma, 16 nie ma, 18 mamy, 24 nie ma, 43 nie, 73 mamy drugą, uwaga. No ale niestety 76 nie ma, mimo że mamy 79, jednej zabrakło, było blisko. Kolejny zakład, siódemki nie ma, 17 nie ma, mamy 25. O, i mamy 26. 30 nie ma, 40 nie ma, 54 niestety nie, no i 65 też nie było, tylko dwie, ale całkiem fajnie to wyglądało. Niestety skończyło się jak się skończyło. Piątka, 17, 30, 32, 47 dopiero jest. Wszystkie te odpadły. Dalej patrzymy. 57 nie ma, 60 nie ma i 69 nie ma. No to pusto. Kolejne tutaj zakłady i mamy dziesiątkę na pewno. Oj, mamy piętnastkę. Ale niestety dziewiętnastki nie ma, 20 nie ma, 34 nie ma, 59 nie ma, 63 też nie i 72 jest. Oj, szkoda, tylko jednej zabrakło. Więc lecimy już do piątego zakładu. Ósemki nie ma, dziesiątka jest, 33 nie ma, 37 też nie, 43 nie, 45 nie ma, 52 nie i 57 nie ma. Słabo. Kolejny zakład. Piątki nie ma, siódemki nie ma, jedenastki nie ma, 22 nie ma, 45 nie ma, 54 nie, 64 nie ma, no i tutaj ostatnia liczba też się nie pojawia, ale i tak było słabo, nic nie wpadło, ani jedna liczba, więc kolejny zakład, 34 nie ma, 48 nie ma, 52 nie ma, 53 też nie. 56 dopiero się pojawia. Kolejnej liczby tu nie ma. Ta też nie i ta jest, ale tylko dwie. No to wiemy, że nic z tego. Zakład ósmy. Siódemki nie ma. 20 nie ma. 26 pojawia się. 39 niestety nie ma. 43 nie ma. 53 nie. Kolejna liczba jest. I 76 nie ma. Znowu nie ma. Ostatnie dwie szanse. Ósemki nie ma. Dziewiątki nie ma. Czternastki nie ma. O, siedemnastki nie ma. 32 nie ma. No to kiepsko, bo tych to nawet chyba nie ma co sprawdzać. Niestety koniec, nie ma szans. No chyba że w tym ostatnim, a czyżby na chybił w ogóle nic nie było, no to byłoby nieco dziwne. 16 nie ma, 19 nie ma, 27 nie ma, 29 mamy. No zobaczymy. 30 nie, 41 nie. Dopiero mamy tu, ale już niestety, niestety na pewno wiemy, że tutaj nic nie było. A więc cały kupon jest na nie. No wielka szkoda, powiem Wam, bo jednak gdyby chociaż było tutaj jeszcze coś, zawsze byłoby nieco lepiej jak na taki wkład, a jak na taki wkład, no to mało tutaj wpadło. Niestety powiem, że no nie wyszło za ciekawie, to na pewno. I już Wam tu pokazuję. Okazało się, że na własne poszło lepiej. Nie spodziewałabym się tego, a jednak na własne dzisiaj było lepiej. Łącznie uzyskałam 12 zł, co daje minus 38 zł. Znowu duży minus, no bo Keno też niestety nie poszło. No ale dobrze, nie będę się już tutaj poddawać. Jak już zaczęłam, to trzeba w tym być. Zobaczymy, jak to będzie. Za oglądanie Wam dziękuję. Mam nadzieję, że się podobało. No i oczywiście zachęcam do zostawienia łapek, a nowe osoby zapraszam do zostawienia subika. Będzie mi miło. No, życzę Wam miłego weekendu. Pa!